Jesteś, Panie, święty, święty, święty.
Gdzie dwóch lub trzech zgromadzonych jest w imię moje, tam i ja jestem między nimi. W taki sposób Jezus dwa tysiące lat temu mówi o swoim Kościele. Kościele, czyli wspólnocie Jego uczniów. Wspólnocie tych, którzy uwierzyli w Niego, poznali Go, mają z Nim osobistą relację i idą, i idą drogą wiary. Idą, wzrastają. W tej drodze, w tej drodze nie idzie się nigdy samemu. Droga wiary to jest droga, którą powinno się iść wśród przyjaciół. Powinno się iść razem. I w tej dużej wspólnocie, którą jest cały Kościół, Kościół powszechny, gdzie są miliardy ludzi, istnieją mniejsze diecezje, wśród nich jeszcze mniejsze parafie, a w tych parafiach jeszcze mniejsze wspólnoty, które są małymi wspólnotami, wspólnotami podstawowymi, w których ludzie się znają, spotykają, razem idą, wspierają. To wspólnoty, w których mamy osobiste więzi. Jedną z takich wspólnot od dwa tysiące szesnastego roku jest wspólnota Zacheusz w Chybiu, której mam szczęście, ogromną przyjemność towarzyszyć od samego początku. Dziś chcę razem ze wspólnotą zaprosić Ciebie do posłuchania kilku świadectw paru osób ze wspólnoty na temat tego, co życie we wspólnocie zmieniło. Zapraszam do Zacheusza, przedstawcie się.
Witam Was serdecznie. Nazywam się Kasia.
Cześć, nazywam się Ania.
Witajcie, nazywam się Kasia.
Witam, nazywam się Piotrek.
Co bycie we wspólnocie zmieniło w waszym życiu? W jaki sposób to życie we wspólnocie zaowocowało przez te lata?
Dlaczego wspólnota dla mnie jest ważna? Dlatego, że dzięki wspólnocie, jeśli mi jest trudno, są inni, którzy mnie podtrzymują. Dzięki wspólnocie mam ludzi, z którymi mogę porozmawiać na każdy temat.
To, że jest to wspólnota osób, które są blisko Jezusa, z którymi mogę bez problemu porozmawiać o Jezusie, z którym mogę, z którymi mogę podzielić się moimi doświadczeniem wiary.
Co daje mi wspólnota? Wspólnota daje mi bliskość relacji z Panem Bogiem. Ona pomaga mi właśnie na nowo odkrywać tą relację.
Co mi daje wspólnota? Dużo. Począwszy od relacji, przyjaźni, znajomości, skończywszy na tym, że mogę rozwijać swoje pasje, mogę śpiewać, mogę się spełniać jako człowiek, ale też właśnie mogę rozwijać swoją pasję do Jezusa i mogę ją przekazywać dalej.
W moim życiu zmieniło się wiele dzięki wspólnocie.
Udało mi się właśnie tutaj e, też poprawić się, e, zbudować relacje z Panem Bogiem, e, odmienić swoją modlitwę.
Teraz właśnie ta wspólnota widzę, że najbardziej otworzyła mnie na, na bliskość i na relację z Jezusem. Paradoksalnie ta wspólnota pomogła mi dostrzec piękno i, i ogromny dar, jakim jest moja wspólnota rodzinna, mój, mój mąż i moje dzieci. Dzięki tej wspólnocie otworzyły mi się też oczy na to, że ponieważ jestem matką, macierzyństwo wcale nie jest zawsze takie idealne i piękne, ale że macierzyństwo wiąże się też z wieloma trudami, których uczestniczy Pan Jezus, w których uczestniczy Matka Boża.
Dzięki wspólnocie ja jako żona mogę powiedzieć, że łatwiej jest mi e, patrzeć na mojego męża i też tłumaczyć sobie różne, różne sytuacje małżeńskie.
Też daje mi, że buduję relacje z innymi osobami we wspólnocie. W momentach, kiedy jest trudno, wiem, że mogę na te osoby liczyć, że mogę po prostu liczyć na to, że kiedy mi będzie ciężko, to one mnie pociągną i wierzę w to, że jak im będzie ciężko, to ja też pomogę, ponieważ właśnie dlatego jesteśmy wspólnotą, żeby się wspierać nawzajem.
Dzięki wspólnocie poznaję Chrystusa lepiej.
Kiedy trafiłam do wspólnoty, to był to też początek mojego małżeństwa, a także macierzyństwa. Yy, więc jakby trudy miłowania siebie nawzajem i, yy, i takie zrzucenie, że tak powiem, różnych takich yy, łusk z powiek, <laughs> ideałów, które człowiek sobie ma w, w sobie trzyma, żeby jak to powinno się kochać i tak dalej. To otworzyło moje oczy, że miłowanie drugiego człowieka nie jest wcale takie proste. A wspólnota Zacheusz, do której uczęszczam, bardzo mi w tym pomogła. Wytrwałam nadal w wierze, ponieważ w moim życiu przez, w ciągu tych czterech lat doświadczyłam, doświadczyłam takiego trudu związanego z macierzyństwem, też właśnie kiedy urodziłam syna. I okazało się, że, że, że jest dość poważnie chory i czekają go różne operacje. Dlatego też buntowałam się przeciwko Panu Bogu i, i wydawało mi się, że, że On też jest przeciwko, no, przeciwko mnie, cały świat mi się zawalił. Każda matka chyba potrafi to zrozumieć.
Ale właśnie dzięki wspólnocie, dzięki ludziom, no i oczywiście dzięki mojemu mężowi, ale, ale też dzięki ludziom ze wspólnoty, którzy modlili się nieustannie. Wiem, że teraz mój syn jest zdrowy, wiem, że to dzięki temu, że oni byli blisko i że się modlili, miałam w nich oparcie, ale też nie tylko to takie oparcie psychiczne, które nie tylko wspólnota mi w tamtym czasie dawała, ale przede wszystkim oparcie modlitewne. Wiem, że te osoby wspierały mnie i nadal wspierają w dążeniu ku Panu Bogu, a to jest dla mnie najcenniejszy dar i, i najcenniejsze źródło, jakie daje mi właśnie, właśnie wspólnota.
Wspólnota jest taką motywatorem, można powiedzieć, właśnie budowania tej relacji z Panem Bogiem.
W moim życiu właśnie zmieniło się bardzo dużo, będąc we wspólnocie. Mam wartościowe rela- relacje. Mam wielu znajomych, z którymi mogę porozmawiać nie tylko na, na, nie tylko o sprawach bożych, duchowych, ale też o zwykłym, codziennym życiu. Wymieniamy się właśnie informacjami, pomagamy sobie, jesteśmy blisko, staramy się być blisko siebie na ile, na tyle, ile to jest możliwe.
To kiedy tak świadomie dzięki wspólnocie zawierzyłam na nowo swoje życie i, yy, i, i tak radykalnie chcę iść też tak, jak Pan Jezus nas tego uczy, to po pierwsze nauczyłam się, że yy, nawet jeśli upadnę, nawet jeśli te kroki nie będą idealne, takie jak Pan Jezus yy, mówi w Piśmie Świętym, to Jezus ode mnie się nigdy nie odwróci. Wiem też, że jako człowiek zraniłam też parę osób we wspólnocie, ale one też się ode mnie nie odwróciły. I to był chyba najpiękniejszy moment. Wspólnota Zacheusz w Chybiu, naprawdę mogę powiedzieć, po tych czterech latach stała się dla mnie jak rodzina. Nie wyobrażam sobie, żeby ich nie było w moim życiu. Mam w tej wspólnocie przyjaciół, mam cudowne osoby, które się modlą i które prowadzą mnie do Jezusa Chrystusa. I ja też chciałabym właśnie tak, taka być w tej wspólnocie, by innych prowadzić. Bardzo się cieszę, że tu jestem.
Właśnie, dokładnie. Więc jeśli masz ochotę e, zobaczyć i doświadczyć Jezusa, e, doświadczyć tego, e, jaki On jest naprawdę, doświadczyć tego, że On kocha Ciebie osobiście, przyjdź i zobacz.
Zapraszam Cię do, do tej drogi, zapraszam Cię, aby właśnie Jezus Chrystus stał się Twoim przyjacielem, aby był obecny w Twoim domu.
Zapraszamy więc na spotkania Zacheusza w Chybiu.